Dzisiaj szybki poradnik, jak wybrać żel intymny. Oczywiście kolejny raz przypomnienie, że ja nie jestem żadnym ekspertem, ja nie jestem żadnym farmaceutą, żadnym biochemikiem. Dzielę się po prostu moimi doświadczeniami i moich partnerek. No, mam nadzieję, że komuś pomoże to wybrać pierwszy żel, no albo uniknąć jakichś małych problemów. I najważniejsze, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co taki żel ma robić, tak? Taki żel ma przede wszystkim robić nam tak zwany poślizg, prawda? Nawilżać, ułatwiać kontakt ciała z ciałem, tak? Po drugie, przede wszystkim ma nie podrażniać, czyli ma być neutralny dla ciała. O ile na zwykłą skórę, czy nawet na jakieś różne błony śluzowe, pierwszy kontakt nie ma problemu, różne rzeczy nie będą źle reagowały. Natomiast po jakimś czasie, po intensywnym seksie czy różnych innych zabawach, zaczynają się jakieś podrażnienia, uszkodzenia naskórka, no i wtedy, wtedy to już ma znaczenie, czego używamy, no bo po prostu mogą być no, pieczenie, podrażnienia, jakieś przykre sprawy, tak? Trzecia rzecz, yy, bardzo ważnym jest, żeby oczywiście nam nie uszkadzał yy, gumek, żeby nie uszkadzał różnych takich rzeczy, więc musi być również neutralny dla otoczenia, tak? No nie jest fajne, jak zaczynamy używać żelu, a naszej partnerce zaczynają się paznokcie, yy, tipsy odklejać, tak? To no, może troszeczkę popsuć nastrój. Kolejną sprawą, fajnie, jeżeli żel yy, nie wysycha za szybko, yy, ponieważ no, to też potrafi rozproszyć i troszeczkę zburzyć yy, nam nastrój. Jeżeli musimy co dwie minuty nową, nową dawkę żelu stosować i, i, i nabierać, tak? No i ostatnia sprawa, fajnie, gdyby nam taki żel, ten środek, którego używamy, nie brudził, tak? Bo w ogniu walki nam na tym nie zależy, chcemy, chcemy poszaleć. Natomiast później no trochę przykro, jak pościel albo ubrania są po prostu popsute. Więc w sumie podobnie jak przy filmiku o gumkach, yy, no trzeba podejść do tematu jak dorośli ludzie, tak? To są dorosłe zabawy, więc yy, też podchodzimy do tematu poważnie. Co za tym idzie? Czego nie używamy? Przede wszystkim nie używamy żadnych takich rzeczy, yy, czyli kosmetyków, żadnych balsamów, żadnych mydełek. Dlatego, że po prostu warunek drugi, będą nas podrażniały, będą szczypały, będą piekły, mogą się nawet po, porawi, po, pojawić jakieś alergie, różne reakcje. Jeżeli nie od razu, to tak jak mówię, nawet po, po, po paru minutach akcji bardzo źle to może działać. Poza tym pozostałe elementy też słabo kosmetyki spełniają. Także żadnych żeli. Szczerze mówiąc, do jakichś zabaw w wannie pod prysznicem już lepiej troszkę spędzić czasu na grę wstępnej, no żeby zmoknąć naturalnie, albo wręcz sobie nawet silno pomóc.
Takie rzeczy naprawdę potrafią zburzyć cały nastrój i, i narobić kłopotów na, na kilka godzin, kilka dni. Także żadnych kosmetyków. Do tego się również zalicza oliwka do ciała. Jest to fajna rzecz do masażu i nie robi to jakichś dużych problemów w czasie stosunku. Natomiast bardzo źle działa na gumki, bardzo brudzi pościel, ubranie i tak dalej. No i też dość szybko znika. Także ja, ja zaliczam oliwkę właśnie do kosmetyków. Nie używamy. Kolejną rzeczą, która może komuś przyjść do głowy, a która nie jest najlepszym pomysłem, są wszelkie artykuły spożywcze. Nie mówię o jakichś masłach, majonezach, ale na przykład sosy do jedzenia, jakiś sos czekoladowy do zabawy, jakaś bita śmietana. Yy, dlatego, że znowu po paru minutach akcji, jak już się zaczną pojawiać jakieś podrażnienia i, i, i uszkodzenia śluzówek i błon i, i takie inne rzeczy, cukier i różne inne rzeczy zawarte właśnie w takich artykułach spożywczych po prostu bardzo sprzyjają, sprzyjają rozwojowi bakterii, grzybów i takie rzeczy. Można się nabawić po prostu przykrości po fakcie. No jest to po prostu mało higieniczne. Więc jak chcemy sobie poszaleć, to bawimy się w rzeczy profesjonalne, tak? Czyli wszelkiego rodzaju żele, żeliki intymne, tego jest mnóstwo na półkach. Natomiast czym się kierować? Tak jak zacząłem na początku, żel ma po prostu nam robić mokro, żel ma nie wysychać i żel ma nie podrażniać. Są to tak naprawdę bardzo proste rzeczy do, do osiągnięcia. Wystarczy tylko wazelina albo właśnie tego typu rzeczy. Oczywiście producenci próbują troszeczkę zrobić kasy na, nawet na takich prostych rzeczach i wymyślają różne skomplikowane sprawy, tak? Różne żele pobudzające, uwrażliwiające, podnoszące doznania, uwrażliwiające. Rzeczy, które robimy, robimy w miejscach, które i tak już są wrażliwe, więc takie różne wymysły są niepotrzebne, a z mojego doświadczenia i różnych ludzi, z którymi miałem kontakt, bardziej to przeszkadza niż pomaga. Jest to zazwyczaj dziwne doznanie, doznanie albo wręcz drażniące, jakieś pieczenie, jakieś palenie. Więc jeżeli chodzi o żel intymny, po prostu idziemy na półkę i wybieramy najprostszą, najtańszą rzecz, jaka jest. Yy, bardzo fajną sprawą są rzeczy marketowe typu Tesco czy, czy jakaś inna sprawa. To ma po prostu nam nawilżyć i nie przeszkadzać w zabawie. Więc bierzemy najprostszy, na, na, najtańszy artykuł, który jest na półce. Naprawdę niepotrzebne są jakieś wymysły. Yy, tego typu rzeczy drogich firm, tak, yy, są drogie, I to, że to można użyć do masażu, yy, oliwki czy balsamu można użyć do masażu, tak? To jest trzy razy droższe niż zwykły żelik dostępny na półce jakiegoś no-name'a, jakiejś zwykłej marki marketowej. Naprawdę to jest najlepsza opcja. Yy, gorąco odradzam przekombinowywanie i kupowanie jakichś bardzo fikuśnych, yy, udziwnionych żeli. Tak samo jeżeli chodzi o żele yy, smakowe. Tak naprawdę one nie są smakowe, one są aromatyzowane, czyli po prostu mają jakiś przyjemny zapach truskawkowy, ym, ale to nie jest, że tak powiem, artykuł spożywczy, więc też nie ma sensu przepłacać na coś, co ma tak naprawdę bardzo prostą funkcję. Ma nam po prostu pomóc w nawilżeniu i nie, nie przeszkadzać w tym, co robimy. No. Więc albo idziemy do marketu, kupujemy coś taniego, wygodnego, albo jeżeli no, mamy, jesteśmy w stałym związku i lubimy się dużo bawić, możemy pójść na internet i znaleźć coś po prostu w dużej ilości, z jakimś wygodnym aplikatorem, prawda? Co nam na dłużej wystarczy. Takie rzeczy działają, ale po prostu nie ma sensu przepłacać, tak? Kolejną rzecz, którą można złapać, jest taki wynalazek. Saszetki lubrykantu. To można też znaleźć na necie, wystarczy poszukać lubrykant w saszetkach, bądź w aptece. To jest tak naprawdę wymyślone do umieszczania różnych rzeczy w różnych miejscach, no ale oczywiście też może posłużyć do, do, do tego, czego chcemy, prawda? Nawet można sobie z takich rzeczy zrobić, jeżeli akurat nam się przyda, mały zestaw podróżny. Kilka gumeczek, yy, jakieś mokre chusteczki i jedna lub dwie właśnie takie saszetki, saszetki, które możemy szybko złapać, wykorzystać i nie męczyć się z pompowaniem butelką. No. A, i jeszcze jedna mała wskazówka, gdyby się ktoś nie domyślił. Jest powód, dla którego niektóre butelki są w takim, a nie innym kształcie. Pozostawię to waszej wyobraźni. No i tyle, no. Po prostu nie ma sensu brać jakichś bardzo skomplikowanych rzeczy, bo one częściej bardziej przeszkadzają niż pomagają. Dopóki jest to żel do celów intymnych, to zrobi to, co, to, co powinien zrobić. Ostatnia sprawa. W rozmowach o żelach intymnych pojawia się też temat, pytanie, czy można się od żelu uzależnić. Od wszystkiego się można uzależnić, tak?
Jeżeli stosujemy to bardzo dużo, dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu miesiącami, no to faktycznie y, nasz organizm się może odzwyczaić od moknięcia w naturalny sposób. Y, ale to są ekstremalne przypadki. Naprawdę jest to bardzo przydatne, bo dzięki temu możemy się bawić więcej, możemy robić rzeczy, których <laughs> natura tak naprawdę nie przewidziała i no, zaoszczędzić sobie jakichś podrażnień i po prostu no, podnieść komfort w łóżku. Także tym się bardzo nie przejmował, to naprawdę trzeba tego stosować, trzeba to stosować dużo i długo, żeby się pojawiły jakieś problemy. Także no, mam nadzieję, że komuś to pomoże i troszeczkę rozjaśni temat żeli intymnych.